Do oglądania specjalnego odcinka Faktów Czwórki zapraszają Bartek,
Oliwia i Kinga. W odcinku specjalnym zobaczymy
Pierwsze spotkanie ze szkołą.
ciekawostki z pobytu sześciu lat w szkole.
oraz śmieszne sytuacje.
Znajdujemy się w klasie drugiej B.
To dzisiejsze palmy gotowe i kolorowe, które zrobiliśmy na dzisiejszej lekcji.
W ramach akcji y, sprzątania ziemi druga A.
Dzisiaj chętni uczniowie klas drugich zmierzyli się z wiadomościami dotyczącymi Unii Europejskiej. Przez, przystąpili do konkursu dotyczącego
Wykonaliśmy z, z pudełek i kartonów smoki. Oto one.
Krakowiaczek jeden miał koników siedem, pojechał na
Został mu się jeden. Cała Polska czyta dzieciom, mówiła Oliwia Mieszka.
Skoro cała Polska czyta dzieciom, to i my w naszej szkole też będziemy dzisiaj troszkę Wam czytać i właśnie na tej...
Kot Kot Czerwony kapturek.
Brawo! O!
Dla faktów czwórki kolegów i koleżanki przedstawiła Kinga Korbel.
Tyle za nami już chwil, tyle za nami już lat. Nakręcić by można film, taki to czasu szmat. Różnie bywało, sam wiesz, różnie bywało, to fakt. Teraz nie liczy się łez, to życia sztuce akt. A czas tak zmienia nas, to co już raz było nie zdarzy się. A my i nasze sny, i nasze łzy, to właśnie przyjaźń jest. Zamykam oczy, lecz wiem, wspominać nie warto dziś. Przeszłość jest mglista jak sen, przyszłością trzeba żyć. Te fotografie sprzed lat, te fotografie to my, ten cały dziecięcy świat, razem spędzonych dni. A czas tak zmienia nas, to co już raz było nie zdarzy się. A my i nasze sny, i nasze łzy, to właśnie przyjaźń jest. A Tak zmienia nas, to co już raz było nie zdarzy się, a my i nasze sny, i nasze łzy, to właśnie przyjaźń jest i trwa.
Ja znam Anię Kuczyńską, to moja siostra. Oliwię Mierzwę, która ładnie tańczy. Znam Izę Kita, która wygrała konkurs historyczny. Znam Pawła Korzeniowskiego, to fajny chłopak.
Oliwię Mierzwę, bo tańczyłyśmy razem w przedstawieniu. Kinga Korbel ładnie śpiewa.
Ja znam Pawła Korzeniowskiego, to dobry sportowiec.
Ja znam Izę Kitę, która brała udział w konkursie historycznym.
Znam Kingę Korbel, ona ładnie śpiewa. Paweł Korzeniowski świetnie gra w piłkę.
Oliwia Mierzwa, która pięknie tańczyła w przedstawieniu tanecznym pod tytułem Przebudzenie.
Paulina Gawenda prowadziła aerobik na korytarzu szkolnym.
Paweł Korzeniowski jest dobrym sportowcem.
Ada Saternos wraz z Pauliną Gawędą prowadziła aerobik w szkole.
Paulina Gawenda ładnie śpiewała na szkolnym konkursie Mam Talent.
Oliwia Mierzwa bardzo ładnie tańczy w szkole tańca Astra.
Kinga Korbel bardzo ładnie śpiewa. Iza Kita wygrała konkurs historyczny.
Ja znam Magdalenę Dąbrowską, Patrycję Kolarczyk i są to fajne koleżanki.
Czekaj, czekamy. Czekaj, czekamy.
Teraz ja. Wow.
W jednym z poprzednich odcinków...
No.
Z Miejskiej Biblioteki... Te... Mm, nie.
Biblioteki.
W ostatnim okresie... Nie.
No, Dobrze, no.
Dobrze. A teraz odbędzie się losowanie. Do konkursu.
W Oświęcimskim Centrum... Centrum... Centrum...
Bartek. W programie zobaczymy.
Do, no.
Do oglądania sto siedemdziesiątego pierwszego odcinka Faktów Czwórki zaprasza Oliwia. Prowadziłyśmy sto siedemdziesiąty pierwszy, a tu się okazało, że naklejka jest ze sto siedemdziesiątego. Fajnie było.
Teraz będzie tłumaczył się winny.
Dzień dobry. Po raz pierwszy...
Na T V N pan zbliży? Już. A więc oto nagroda za nieprzespane noce i dnie w T V N-ie. Wywalczona czekolada. A to są warunki w T V N-ie!
Warunki pracy.
Uwaga.
Nie widzisz mnie, że kręcę.
No, uwaga, już.
No chwila, kręcę, mamusiu, widzę was. Tak, widzę. Pa.
Specjalny odcinek prowadzili Oliwia i Kinga.
Bartek,